Bo tu się wszystko trzęsie. To się rusza, zegar zaczyna dzwonić, tu wszystko drży. Ciągle łup, łup, czymś podłogę. Łubudu, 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 łubudu. I tak cały czas. I to dziecko przy tym jeszcze wrzaski. Juchu, uchu, tak. No więc podejrzewamy, że to jest jakaś zabawka chyba na biegunach.
Konik z drzewa koń na biegunach.
No na litość boską, no nie może mieć dziecko takiej zabawki, skoro mieszka na drugim piętrze.
Przyjaciel wiosny, uśmiech radosny, każdy powinien go mieć.
Dowiedziałam się dopiero od policji.
Nie było żadnych sygnałów wcześniej, absolutnie nikt nam o niczym nie mówił.
W jaki sposób y, chcieliśmy no, zwrócić uwagę? Krzykiem. Proszę uspokoić dziecko.
Tutaj oczekiwalibyśmy, że, że sąsiedzi przyjdą do nas, poproszą, zapytają, co tutaj się dzieje.
Jak człowiek był na skraju wyczerpania, to w rurę uderzyłam, żeby tym ludziom dać do zrozumienia, że my już, już nie wytrzymujemy tego hałasu. Nic. Dosłownie. Zero reakcji.
Jak dobrze mieć sąsiada, jak dobrze mieć sąsiada. On wiosną się uśmiechnie, jesienią zagada.
Dziecku wolno, ale są tam opiekunowie przez cały czas.
Przecież ci opiekunowie powinni no...
No jakżeż można?
Przecież dziecku można zorganizować zabawę, prawda?
Dziecko jak dziecko, no normalne dziecko. Jest to w ciągu dnia zabawa.
Ale to dziecko do godziny dwudziestej trzeciej potrafi tak, tak hałasować.
Bo my nie zakłócamy spokoju, no od kiedy to cisza nocna jest w dzień.
Zostaliśmy ja i córka. Ona jest z porażeniem mózgowym. Dziewczyna, dziewczyna nie chodzi, dziewczyna nie chodzi, tylko na wózku inwalidzkim się porusza.
Porusza, jest poruszana.
Dostałam, dostałam wezwanie ja i córka, że myśmy im samochód zdewastowały. W nocy miałyśmy zejść i zdewastować samochód.
W nocy zeszły i rozbiły im samochód.
Teraz właśnie wyszła opiekunka, a ten właśnie chłopak, który tam, to jest właśnie to dziecko.
Pożyczy ci zapałki, pół masła, kilo soli. Wysłucha twoich zwierzeń, choć głowa go boli.
No i następnym krokiem to było właśnie wkroczyła spółdzielnia mieszkaniowa. Tak, najechała nas tutaj pani administrator budynku.
Spółdzielnia, nie będąc stroną, ale no pewne czynności powinna wykonać. Skoro powstaje jakiś konflikt społeczny, to należy ten konflikt rozwiązać.
Spółdzielnia mieszkaniowa zebrała bardzo szczegółowy wywiad, tak jak mamy wyposażone mieszkanie, czy mamy dywany, czy właśnie mamy koń na biegunach słynny już.
Pani, bo udzieliłam jeszcze jakby kilku wskazówek wychowawczych, że do dzieci mieć trzeba odpowiednie podejście, bo ona ma sama, nie wiem, czy dzieci, czy, czy, czy wnuczki z A D H D.
Pani zobaczyła dziecko biegające. Rzeczywiście zapisała to wszystko.
Złomot to jest hałas, złomot.
Tak jakby w trepkach biegał.
Nasze budynki są budowane według norm lat sześćdziesiątych, a budowane w latach siedemdziesiątych. Zupełnie te obiekty nie przystają do warunków obecnie panujących.
Być może, że jest to, no w jakiś sposób można to rozwiązać poprzez specjalne jakieś, no nie wiem, no znaczy nie specjalne, ale jakieś y, dodatkowe zabezpieczenie w formie dywanu, czy nawet chodzenia nie w trepach, a w, a w butach domowych.
To nie jest zabawa, tylko to jest po prostu zwykła demolka. Demolka.
No i są takie momenty, że, że, że on zaczyna po prostu, no może trochę biegać, popisywać się przed siostrą, wygłupiać się, no i, no i może o to chodzi.
My się budzimy z tą myślą, czy to dziecko będzie dzisiaj szalało, czy nie.
I o której?
O której? Czy będzie miał napady szału, czy nie.
Jak dobrze mieć sąsiada, jak dobrze mieć sąsiada. On wiosną się uśmiechnie, jesienią zagada, a zimą dopomoże przy węglu i przy koksie. I sama nie wiesz kiedy ułoży wam rok się.